Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dziś poniedziałek, 31 października, tam 6:07. Miałem jechać wcześniej, ale mi się wstać nie chciało. Dziś lecę do miejscowości Żelichowo bodajże, to gdzieś tam koło Pucka. Tam jest problem z jazdą przy walcu BOMAG BW 174 AD. Jest to dość stara maszyna. To jest walec stalowy dwubębnowy. Klient zgłosił, że jak zimny jeszcze się toczy, jeździ, jak się nagrzeje, jechać nie chce. Więc właśnie teraz lecę tu na Toruń, na autostradę w kierunku na Gdańsk, Gdynię, Sopot, aż pod Puck, około 300 km. Spróbujemy to poddiagnozować i zobaczymy, co na miejscu wyjdzie. Podejmiemy decyzję, także do zobaczenia później przy maszynce. Patrzcie, patrzcie. Mgła jak diabli. Tak na dobrą sprawę widać od słupka do słupka. Niektórzy pędzą, ja jadę 100, 110. No ten, co przed chwilą mnie wyprzedził, jeszcze jakoś tak nie pędzi, ale niektórzy to naprawdę wyprzedzali mnie z konkretną prędkością. Zresztą zobaczcie, jak te tiry widać. No tego widać, a przed nim już tam następny majaczy we mgle. Jak go słabo widać. Odważnie, odważnie niektórzy bardzo jadą. O, tu już jakiś znowu mi siedzi na ogonie, jadę 120 i zaraz będzie światłami mrugał. Co za kurde oszołomy. Dobra, zaraz ci zjadę. Nie nerwuj się, chłopie. I jeszcze czym, kurwa, Dacią. Jedź, chłopie, jedź. Odważnie, odważnie, naprawdę. Niektórzy odważnie jeżdżą w takich warunkach. No, a także droga powoli leci. No to następny ten już w ogóle jest szybszy. Ja jadę 110, co jeszcze wam to jeszcze raz powiedzieć. Jadę 110 na godzinę. To mi się wydaje, że jakby coś stało gdzieś na drodze, to ja bym się chwilkę przygapił, zagapił, to nie wiem, czy też bym zdążył wyhamować. No, także już jestem spory kawał za Toruniem. Gdzieś pewnie na jakąś kawkę będzie trzeba się zatrzymać.
Rozprostować kości. O, tu sobie pani jechała powolutku. Dobra. No to lecę dalej, do zobaczenia później. No to dojechałem. I to jest mój dzisiejszy pacjent. Dobra, to przebierać. No, maszynkę trochę pomierzyłem. Ciśnienie sterujące ma około 10 bar. Teraz pojechała na próby, robi tam czwarte kółeczko wokół placu. Zobaczymy, jak złapie trochę więcej temperatury. No, tu ją miałem zapartą na beleczkach. Przez taką beleczkę już przeskoczyć nie chcę. Zobaczymy. Teraz złapię trochę temperatury i zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy, jakie te ciśnienia wyjdą. O, mam to wstępnie podiagnozowane. Układ trochę rozpatrzyłem, bo jednak okazało się, że to nie BOMAG, więc guzik w komputerze do tego mam, bo to jest Benford. Wygląda na to, no potwierdziło się to, że ciśnienie sterujące tutaj mu nie wchodzi. Tutaj są dwie pompy zębate. Jedna pompa zębata jest od napędzania hydrosilniczka do wentylatora chłodnicy oleju i ta pompa jest od układu kierowniczego. Czyli jest taki moment, że układ kierowniczy robi się twardy, martwy, wtedy jazda i wibracja nie działa nic. Dopiero jak się to wskrzesi, to dopiero daje olej z układu kierowniczego na doładowanie obydwu pomp i zaczyna to trochę coś działać. Ale w zbiorniku jest sama piana. Wszystko jest mega zapowietrzone. Tutaj wąż ssący już tu kiedyś operator wymienił na nowy, także wąż jest raczej dobry, nie wiem, czy to będzie widać. Skogel-mogel się robi w zbiorniku. No także mój pomysł jest taki, żeby pompę zębatą zdjąć, zabrać i pompę jazdy zabrać, bo skoro ona na tym powietrzu na pół sucho chodziła, to może jest poprzecierana. Sprawdzić, co tam da się zrobić w tym sawerku. No, także mój plan jest taki, zobaczymy, czy się właściciel zgodzi na wyjęcie jednej pompy i pompy jazdy i pompy wibracji. Jak się zgodzi, to zaraz będziemy to rwać. O, także tu praca powoli postępuje przy demontażu tego ustrojstwa. Się tu żeśmy tu z panem mechanikiem upocili dość mocno, bo dostęp do śrub, które mocują korpus pompy do obudowy przekładni jest właściwie do jednej śrubki, tej co tu widać, jest ładny dostęp, a do trzech pozostałych bardzo przeciętny. No, także dół jest porozkręcany cały, tu góra jest odkręcona, została jeszcze tu wtyczka od tego zaworu, od zaworu zerowania komory sterującej.
No, dodatkowo jeszcze tamta pompa zębata jest odkręcona. Też ją będziemy wyciągać do sprawdzenia. Także jeszcze myślę, że jeszcze parę minutek i będziemy rwać z przekładni. No, pompę jazdy mamy wywleczoną. Leży tam, pompę zębatą wywleczoną. Siedziała sobie tu na kółku zębatym na klinie. No, teraz zostało zabezpieczyć tylko otwory, żeby się nie zabrudziły. Tu oddaję kluczyk. Krótki, przydał się. Ja mam chyba do 19 mam te krótkie, a 22 też jednak by się przydał. Gdzieś pewno ucięty też bym znalazł w szufladzie. Bo nieraz się na robocie jest, no to nie ma innej opcji, tylko ciąć, nie? No. Klucz. No, także pozbierać graty, umyć łapska i w drogę powrotną. Robótka skończona. Graty wrzucone w samochód, narzędzia pozbierane. I tak nie byłbym sobą, gdybym nie podjechał, jak już jestem w okolicach naszego pięknego Bałtyku, chociaż właściwie tu jestem w okolicach Pucka, więc raczej to jest w okolicach Zatoki Puckiej. No ale uznajmy, że to już ta sama woda, tylko oddzielona półwyspem. I jadę tutaj do miejscowości Osłonino chyba, o ile dobrze zapamiętałem nazwę, żeby zobaczyć nasz Bałtyk, a dokładniej mówiąc Zatokę Pucką. Całe wakacje nie było czasu się wybrać, ani na południe, żeby pozwiedzać, ani na północ. W Karpaczu byłem w robocie na śmietnisku, to sobie pozwiedzałem, a teraz tu byłem przy Walcu, więc pójdę zanurzyć stopę w naszym polskim morzu, a dokładnie <laughs> mówiąc w Zatoce Puckiej, bo żeby zobaczyć morze, bym musiał do Władysławowa stąd jechać, a się nie chce, bo to jest chyba z 20 km. A ja bym wcześniej tę robotę skończył, to może bym pojechał, ale to się wszystko przeciągło, więc nie pojadę tam. Jadę tylko tu zobaczyć do tego Osłonina. O, właśnie wjeżdżam. Teraz trzeba tu znaleźć tą wodę, gdzie ona tu jest.
Modlitwa publiczna jest bardziej skuteczna od modlitwy indywidualnej dla złagodzenia gniewu Bożego, wyjednania Jego miłosierdzia.
Popatrzcie, patrzcie, jakie oszołomy tu.
Z tego powodu Kościół prowadzony przez Ducha Świętego popierał ją zawsze we wszystkich katastrofach i powszechnych klęskach.
Wojownicy Ciemnogrodu.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego.
To byli właśnie wojownicy Ciemnogrodu naszego polskiego. No to kochani, dotarłem nad nasze polskie morze, a dokładnie nad Zatokę Pucką, czyli to nie morze. Jest piasek, jest.
O, tam jakiś gość na kajaku zasuwa. Woda nawet czysta. Nie wygląda to źle. Ale cisza. No pewnie by była dobra widoczność, byłoby gdzieś tam może widać Półwysep Helski. Chyba że się mylę. Tak ktoś jest stąd, to niech mnie poprawi. No ładnie, fajnie. Przejdę się 50 metrów po tej plaży piaszczystej, zarąbistej. Tam zaparkowałem swojego konia. I w drogę powrotną. Ten, co tu szło takie łapsko wielkie? Kurde. Wilk? Jakieś nadmorskie wilki. Albo jakiś gryf tutaj grasował. No i tak to, kochani, wygląda. Że żeby być nad morzem, to trzeba zdobyć jakiegoś klienta, który zleci jakąś robotę, jest wtedy okazja przyjechać, dotknąć wody. Choć to tylko zatoka, ale zawsze. No i tyle. Ładuję się teraz do auta i po drodze coś zjeść. Szlak kaszubskiej tradycji rybackiej. No, jakiś kawałek infrastruktury, jakiegoś mostka. No, tak na koniec jeszcze powiem coś więcej o tej maszynie. Maszyna miałby to być BOMAG 174. Naklejki takie były na nim, ale ktoś przechrzcił tą maszynę. Tak było widać na zupełnie coś innego. Te maszyny nigdy, przynajmniej według mojej wiedzy, nie były w kooperacji robione z Bomagiem, raczej z Terexem, jak już.
No, cały układ napędowy jest na Sauerze. Gdzie to w Bomagach, w walcach ziemnych występuje napęd Sauera, a w walcach asfaltowych najczęściej były to napędy rexrothowskie, więc to już mi tak dało do myślenia, że to raczej Bomag nie jest. Teraz się okazało, no, że on na pewno to Bomag nie jest. Cały pulpit w kabinie jest inny. No mówię, maszyna jest łudząco podobna do Bomaga, ale Bomag to nie jest. Więc jakby to był Bomag, bym to skończył szybciej, a tak to jednak trzeba było się tego trochę nauczyć. Trochę to wszystko, trochę się z tym wszystkim zaznajomić, pomierzyć te ciśnienia, popatrzeć, gdzie które węże do czego idą, żeby wysnuć jakieś wnioski. Wysnułem wnioski takie, że głównym problemem jest pompa doładowcza. Pompa doładowcza jest jednocześnie pompą układu kierowniczego. No i ewidentnie było widać, że olej się nagrzewał, układ kierowniczy słabł, a nawet jak się maszynę zgasiło, to zapowietrzał się cały układ, w zbiorniku była masa piany. Zresztą to tam wcześniej było widać na którymś tam przebitce, bo udało mi się tam zajrzeć kamerką do zbiornika, mam nadzieję, że to będzie widać, tą pianę. No i tyle, decyzja zapadła, że tą pompę zębatą wyjąć jednocześnie pompę jazdy, żeby przynajmniej ją przejrzeć, zobaczyć, w jakim stanie są cylinder, tłoczki, płyta rozrządu i tyle. Także pozostało teraz ruszać w drogę. Także do zobaczenia później. Ewentualnie jak już nic mądrego nie będę miał do powiedzenia, to w następnym filmie.